Tak mnie skrusz, tak mnie złam, tak mnie wypal, Panie, byś został tylko Ty, byś został tylko Ty, jedynie Ty. Tak mnie skrusz, tak mnie złam, tak mnie wypal, Panie, byś został tylko Ty, byś został tylko Ty, jedynie Ty. Kochani, nie było mnie tu przez ostatnie dni z powodów różnych. Pierwsze co zrobię, to muszę powiedzieć jedno słowo. Dziękuję. Dziękuję za cierpliwość, za wyrozumiałość, za słuchanie tego, co mam do powiedzenia, nawet jeśli było dla was częściowo nie, niezrozumiałe. I nawet jeśli nie do końca zdawaliście sobie sprawę z tego, to co przeżywam. I tak wam dziękuję, bo często nawet próba pomocy jest po- pomocą. E, najgorsze jest, kiedy bliscy sobie ludzie nie mają wykształconej sztuki komunikacji. Wtedy zaczyna być problem. Dziękuję wam wszystkim za wyrozumiałość, cierpliwość i za chęć pomocy, jakiejkolwiek pomocy. Nawet jeśli to była pomoc tylko wirtualna. Często sama możliwość wygadania się, wyrzucenia z siebie pewnej wiadomości czy pewnej mozaiki myśli stanowi, daje dużą ulgę i pozwala normalnie funkcjonować. Aż wreszcie dziękuję pewnemu człowiekowi za to bierne, za to bierne milczenie i trzymanie mnie za rękę w obliczu takiej, e, takiego obrotu sprawy. Za twoje milczenie i za to, że byłeś, za to, że nie wyrzucał, nie, nie wycofałeś się nawet jeśli na ciebie krzyczałam. Yy, za to, że byłeś Za to, że próbowałeś okiełznać moje emocje, a najważniejsze dla mnie jest to, że dawałeś mi do nich prawo. Tak po prostu dawałeś prawo do złości, do nienawiści nawet, które teraz już przekształca się we wdzięczność, ale uwierzcie mi, że wszystkie uczucia, które chyba istnieją, przeszłam yy, przez ten czas. Przez te parę dni wydawało mi się, że życie przewróciło mi się do góry nogami. Dzisiaj, dzisiaj już, już tak nie myślę, bo przecież został fundament. Zostało to, co jest najważniejsze dla mnie. Zostałeś Ty, Jezu, i została ufność w Ciebie. Czasem pojawia się irracjonalny strach, ale to przejdzie. Czasem, moi kochani, trzeba wykazać tro- troszkę więcej empatii. Tamten status na moim prywatnym Facebooku, który mam teraz na myśli, musiał zostać zlikwidowany. Na szczęście nie z powodu waszej, rela- waszej reakcji, moi kochani reko- rekolekcjoniści, ale z powodu pewnego nieodpowiedzialnego człowieka, który uważał, że ma prawo wtrącać się do moich spraw prywatnych i tyle. Bardzo wam za to przepraszam. A Tobie, Jezu, jeszcze raz dziękuję za tych wszystkich ludzi, których zesłałeś w tak złym, w tak trudnym i tak nieprzewidywalnym okresie mojej egzystencji. Nawet za to milczenie i za tę chęć milczącego towarzyszenia. Dziękuję.
Zobaczcie, dzisiejsza Ewangelia mówi o pocieszaniu. Pocieszajcie, ale nie na siłę, bo często pocieszanie to zwyczajne towarzyszenie tym, czego człowiek doświadcza. I nie trzeba robić nic wielkiego. Czasem wystarczy milczeć, żeby po prostu być z drugim człowiekiem. Żeby ten drugi człowiek, który nierzadko nie jest w stanie nawet określić tego, jakich uczuć doświadcza, mógł zatopić się w waszych ramionach. Mógł zauważyć, że wasze ramiona są pewnego rodzaju arką, w której on się może schronić. Że wasze słowo zamiast ranić przyniesie ulgę. Że wasze serce, co by się nie działo, będzie otwarte na drugiego człowieka. Nie było mnie tutaj, mam nadzieję, że nie pomyśleliście nic złego, ale wracam. Wracam z pełną świadomością tego, że muszę, chcę działać. Bo tak naprawdę, moi drodzy, pomimo trudności, które teraz przeżywam, został fundament. Tak mnie skrusz, tak mnie złam, tak mnie wypal, Panie, byś został tylko Ty, byś został tylko Ty, nie Ty. Dziękuję Ci, Boże, za tych wszystkich ludzi. Amen.